Siema, dzisiaj sobie obejrzymy Berlinger Haus toster i taki oto, no jak to ładne, stojak na papier. E, ogółem jest z Berlinger Haus, są całe serie w jednych kolorach, więc to jest spoko, można sobie dobrać. To są dwa różne czajniki, szklane i pełni metalowe, także jest co wybrać. Ja mam akurat zielone, bo mebelki mam zielone. Tak jakoś mi pasowało. Ok, tutaj z boku ogółem guziki są, chodzą fajnie. To trochę takie tandetne, bardzo totalnie luźne, jeszcze chybocze się i w ogóle. I to jest jedynie, do czego mam zastrzeżenie. Tryby standardowe. Niestety nie dodali mi czegoś takiego. Jestem przyzwyczajony z, z mojego poprzednika, który jest już, no, był totalnie wysłużony, dostał wpierdziel podczas przeprowadzki, także no. I w nim miałem to. W tym nie mam, na szczęście ten mój stary pracuje. Jest to trochę wada, jak na coś, co kosztuje e, te <clears throat> trzysta złotych. Nie no, przesadzam, dwieście około złotych. Ok, co do samych, e, samego stojaka na papier. E, ogółem to jest takie dosyć ciężkie, masywne i ogółem problem jest taki, że jak się tu zarysuje cokolwiek, odpryśnie, to to jest metalowe, ciężkie metalowe i to powoduje, że w transporcie, szczególnie zimą, to jest zimne i się skrapla w tym woda nawet <clears throat> w worku. <clears throat> Nie ma żadnego osuszacza dorzuconego, tak jak czasem w chińszczyznach. Więc y, lekka rysa i zaczyna się tutaj to po prostu rdzewieć i odpryskiwać. No. <clears throat> To jest drugi model pod rząd, który mam. Pierwszy był bardzo zardzewiały, ten nie. Ten tylko tak trochę, na tyle, że po prostu nie widać jak jest, więc z tym żyję. Więc opcja ciekawa. Polecam mieć serię. No i jeszcze standardowa na okruszki.